Dzień dobry, kochani, mam dla Was wiadomość od karty Lenormand oraz runę na ten weekend. Otóż karty Lenormand chcą Wam powiedzieć, że Wasze oczekiwanie, Wasza cierpliwość w końcu zostanie nagrodzona i ujrzycie ten wschód słońca w kierunku do nowej drogi, do uleczenia wszystkiego oraz do nowego początku. Będziecie również zbierać żniwa tego, co zostało zasiane. To dojrzewa, nawet jeżeli nie macie kontaktu, kontakt się uciął, nie macie informacji. Widzę tutaj również jakieś pojednanie z mężczyzną, może być innego wyznania, innej kultury, innej narodowości, kochani. Runą dla Was jest dzisiaj runa Ehwaz, która wiąże się bezpośrednio z działaniem i z ruchem. Mówi o tym, że do odniesienia sukcesu potrzebna jest wielka determinacja i macie ten potencjał, ale musicie wiedzieć, jak go docenić i jak odważnie podążać za ciągiem zdarzeń w kierunku własnych marzeń. Mówi o tym, że nie należy tkwić w bezruchu lub czuć się onieśmieleni w obliczu nowych wyzwań, które stawia przed nami nasze życie, kochani. Naszym najważniejszym zadaniem jest w tym życiu jest odnalezienie własnego miejsca na świecie, kochani. Dziękuję pięknie, dobrego weekendu, do usłyszenia.